Pięć cech produktywności. Co właściwie oznacza być produktywnym? To dzisiaj takie popularne sformułowanie. Po pierwsze, to umiejętność zarządzania sobą w czasie. Efektywny pracownik potrafi planować swoje działania, priorytetyzować zadania i utrzymywać równowagę pomiędzy pracą a życiem prywatnym. Po drugie, jest to umiejętność podejmowania decyzji. Jeśli potrafisz podejmować szybkie i trafne decyzje, które są oparte na rzetelnej analizie sytuacji i danych, to jesteś efektywny. Po trzecie, to umiejętność delegowania. Pracownik, który zarządza zespołem, jeśli wie, kiedy i jak przekazać odpowiedzialność za pewne zadania innym członkom, tak żeby maksymalnie wykorzystać ich potencjał, jest pracownikiem produktywnym. Po czwarte, to umiejętność komunikacji. Klarowna i otwarta komunikacja z zespołem sprzyja zawsze efektywności. Po piąte, to samorozwój. Jeśli nieustannie się rozwijasz i jesteś coraz lepszy w swojej roli, no nie ma siły, jesteś coraz bardziej efektywny. Ostatecznie efektywność osobista polega na takim skutecznym wykorzystaniu własnych zasobów, czasu i energii, żeby osiągnąć swoje cele, ale też żeby inspirować innych do działania. Jeśli chcesz zdobyć takie umiejętności, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na mój warsztat Tajniki Efektywności i Produktywności, który odbędzie się w czerwcu, a link do zapisów masz poniżej. Ilość miejsc ograniczona.